Horoskop astrologiczny na dwunastego września, czyli piątek. Moi drodzy, piątek przynosi nam prawdziwy taniec planet, a my możemy poczuć się jak w samym środku kosmicznej orkiestry. Poranek zaczyna się pod opieką Księżyca w znaku Byka, który tworzy harmonijne trygony z Merkurym oraz Słońcem. Dodatkowo mamy też sekstyl z Jowiszem. To bardzo sprzyjająca konfiguracja. Nasz umysł staje się dzisiaj bardzo jasny, serce staje się stabilne, a nasze działanie, na, na działania nabierają płynności. To idealny moment na spotkania, rozmowy i planowanie spraw, które wymagają od nas zarówno logiki, jak i wyczucia. Jednak w samej chwili, jednak, moi drodzy, w tej samej chwili Księżyc wchodzi w kwadraturę z Wenus, co może wywoływać napięcia w relacjach. Pojawia się pytanie, czy dają innym serca, czy z poczucia obowiązku. Zastanówcie się nad tym. To subtelna lekcja o tym, że miłość potrzebuje równowagi między bliskością a przestrzenią, w jakiej się znajduje. Najważniejszym akcentem dnia jest jednak sekstyl Słońca z Merkurym i z Jowiszem. I Merkurego z Jowiszem, moi drodzy. To układ, który będzie otwierał drzwi do nowych możliwości, pozytywnych rozmów, korzystnych decyzji i waszego rozwoju. Możemy dziś dostać wiadomość, propozycję albo impuls, który pokazuje, że świat staje się szerszy, a przyszłość jaśniejsza. Dlatego jest to świetny moment na naukę, podróże, negocjacje i każdy krok, który wymaga wiary w powodzenie. Wieczorem Księżyc tworzy sekstyl z Saturnem i przechodzi do znaku Bliźniąt, co wnosi do naszego życia lekkość i potrzebę wymiany myśli, bo mamy tutaj oczywiście bliźnięta. Po intensywnym dniu przychodzi czas na oddech, spotkania towarzyskie albo po prostu zwykłą radość z takiej zwykłej rozmowy. Moją radą jako astrologa na dziś jest to, abyście korzystali z okazji, które się pojawiają. Dziś los otwiera drzwi szerzej niż zwykle. Szczęśliwe znaki dzisiaj to bliźnięta, panny oraz strzelce, natomiast szczęśliwymi liczbami są trzy, dwanaście i dwadzieścia cztery. Amuletem dnia, który Wam polecam, jest cytryn. Przyciąga dobre okazje i będzie wspierał optymizm. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał.